Tweaking BIOS to apps to disk utilities.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Dustfinger, witam was w kolejnym odcinku z gry P C Building Simulator. Wiem, że poprzedni odcinek był dość lagowy,
You know, great graphics don't come for free.
ale ci, którzy go obejrzeli, wiedzą pewnie, co się stało, że na koncie mamy minus tysiąc pięćset osiemdziesiąt jeden.
You, the RAM has gotta type five Yo, I told you that the stuff was thing full extremely on the system.
Stało się otóż to, że wybudowałem tamtą szafę.
If there were bad cases, yo, I'm
Nie spodziewałem się, że jest to możliwe, kiedy nie mamy funduszy i że gra po prostu wrzuci nam konto na status minusowy.
L E D, obnoxious red, pink, or green.
Mamy klasyczny komputer do diagnozy i naprawy. Mam nadzieję, że uda mi się nas z tego szybko wyciągnąć, bo za każdy dzień, kiedy jesteśmy poniżej tysiąca, doliczają nam kolejne dziesięć, minus dziesięć na konto.
Building the ultimate P C is my vision. Tweaking BIOS to apps to disk utilities.
Widzę składaka, ale to jest czasówka.
The best of my abilities.
Czasówka. Dobra. To jest co? A, ulepszenie. Bierimy. I tu mamy kolejnego składaka. Nie, najpierw... No dobra. To mógł być kolejny błąd. Trudno, musimy się po prostu spiąć. Składaki odstawić na bok. Skupić się na tym, aby wyrwać się z zadłużenia. Czy ja E kliknąłem? Kliknąłem trzy. Przewód. Jest źle tu podpisane. Nie kabel, a przewód to powinien być. O, nie sprawdziłem, jak, jaki ma budżet. Aaaa. Porcie. Budżet tylko sto czterdzieści. Czyli to musi być coś małego. I pleciony zielony przewód. Błagam, żebyśmy taki mieli. I nie chcę używanych części. A... Tak, tu nas przerzuciło. Zobaczmy, czy mamy taki. Błagam, pleciony zielony. Pleciony. Pleciony zwykły zielony. Jest! Jest pleciony. Uff. Dobra, ale przetestujmy, czy w ogóle wystartuje maszyna. Karta działa. Pewnie ekran coś nam... Tak, urządzenia rozruchowego, czyli dysk. Nie wiem, ile dysków ma ten komputer. Ma tylko jeden dysk H D D. I modułowy zasilacz! To będzie co wyciągać przewodów.
Musimy wszystkie przewody podmienić na plecione zielone. A skoro nie działa tylko i wyłącznie dysk, Barracuda pięćset terabajtów. Okej. Wiem, że dostaniemy po tyłku za to, co teraz zrobię. Ale ja po prostu nie chcę czekać. Szkoda, że ja tej szafy po prostu nie mogę sprzedać z powrotem. A twórcy nam jeszcze całości nie ułatwiają. Masowa. Sprzedaj. Nowy włóż. Bierzemy. Dobry, wziąłem? No z pokryciem, pleciony. Czekajcie. Czy upewnić, czy to ma być zielony, czy jasno-zielony, bo nie dostaniemy pięciu gwiazdek. Pleciony zielony. Dobra. Czyli ten. Nie wiem ja w ogóle, o co chodzi z tym pleciony. Tutaj na pewno tego nie zobaczymy, chyba że miałbym lepszy komputer, to może mógłbym pozwolić sobie na włączenie lepszej grafiki. Ale że no komputer mam jaki mam, to on ledwo z P C buildingiem wyciąga. To jest. Coś jeszcze? Pamięć RAM! Żartujecie sobie? Ach. D F L. Czemu ten shift działa tak słabo? Gościu powinien się szybciej poruszać. Nie wiem, czemu się tak zająknąłem. O. Nie będzie łatwo. Oj, nie będzie łatwo się z tego wydostać. Jeszcze chwila i zrobimy osiągnięcie, którego chciałem uniknąć. Tak, teraz to już wszystko.
Wraca na miejsce. A typie, spróbuj nam nie dać pięciu gwiazdek. A spróbuj. Zapomniałem o systemie operacyjnym. Po co ja to targolę? Wypad. Zapraszam. Wyjazd. Ja cię tu nie chcę oglądać. Jo. Jest. No, dobra. Już trochę wyszliśmy. To nie zmienia faktu, że dalej to są same składaki. Nie, tu jest ulepszenie. Dobra. Joy of Flight. Czyli trzeba będzie po prostu zainstalować mu pójdzie, sprawdzić, czy zadziała. I pewnie dostaniemy teraz jeszcze minus dziesięć.
This heart of mine
O dziwo, jeszcze nie dostaliśmy.
take this
Co jest dziwne.
time.
Weźmy go od razu, popodłączajmy. Nie ten przycisk.
Feel
Podłączajmy ten P C. Uruchommy go, niech się instaluje już.
to hide.
Pójdzie. Chcę minimalne wymagania sprzętowe, więc spoko. Halo?
I can hear the clouds.
Serio, żeby wetknąć pendrive'a, ja muszę ściągnąć górę.
I know I'm falling like a stone.
A zaraz tu wrócimy. To załączymy sobie jeszcze tego naszego pecetka. Sięgnę z tej strony? Sięgnę. Prosi o reset. Nie?
Falling, and I'm worn down to the bone.
O. Nowy P C, kolejny ten składak. Bierzemy, to nie jest czasówka. Czasówka. Składak, czasówka nie przyjmuj. Diagnoza, naprawa bierzemy. Będziemy mieli trzy składaki.
There's nowhere
On tu prosi o Joy of Flight.
to hide.
A M D Radeon R dziewięć dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt trzy G. Dobra, zamówmy tę część. Eee, oczywiście marka musi być A M D. Tak. Ile on ma? dwieście sześćdziesiąt. Dobra, bierzemy tak. Tak. To wydostanie się z tego długu będzie mozolne, ale w końcu to zrobimy. Obiecuję wam. Nie z tej strony, zapomniałem, że to jest ta dziwna obudowa.
Change my foolish heart. Nobody could change my foolish heart.
Graficzne. O, mamy dwie. Dziękuję, gro. Przewód, on ma tutaj klasyczny, to dajmy mu klasyczny. Hitbox. Prosi nas też o uruchomienie trzy D Marka. Okej. Możemy uruchomić trzy D Marka. Nie to. Pójdzie, możemy odinstalować. Teraz tylko trzeba trzy D Marka zainstalować i go zrobić. I mieć nadzieję, że dużo kasy dostaniemy. Bo nie sprawdziłem, ile on nam da. Na serio, resetowanie komputera po każdej instalacji, reinstalacji jest dziwne. Instalujesz program, a potem resetujesz komputer, nie wiem po co. Przejrzyjmy, czy my nie mamy jeszcze jakichś części do sprzedaży. Zasilacz. Wypad. Uruchom. No, klatki na procu są takie sobie. Ale z powodu tego, że poprzedni odcinek był jaki był, to teraz przejdę się z wami jeszcze raz po warsztacie. O, ten warsztat jest na serio duży i zawiera parę fajnych tych yy, easter eggów. Czekajcie.
Gdzie był ten pierwszy easter egg? Jest. Nie wiem, czy to jest rzeczywista gra, ale jeżeli tak, no to mamy easter egga. Tu są, są na pewno figur-, dwie figurki z Aorusa. Są karty Hearthstone'a. No nie, nawet teraz dopiero zauważyłem, twórcy tu postawili ee, P C Building Simulator w wersji gry planszowej. Nie wierzę. Jest jedna maszyna arcade'owa. Są dwa, dwa stoły do piłkarzyków. Widzicie, widzicie te wszystkie pufy? W każdej z nich można usiąść. I od razu wszystkie klatki skaczą, nie? Wkurzające jest to, jak one są rozstawione i jaki jest ich hitbox. Tu można sobie zmieniać tapety. Na tym pewnie też można usiąść, oczywiście. O, zrobił się. I to tyle? Miałem go po prostu uruchomić? Tak. Pendrive'a wyciągamy. Ten panel boczny montujemy. A, czekaj. Zapomniałbym o blokadzie P C I. Dobrze, że miałem parę części na tym, na stanie. To, to tu jest nasza tablica do nowych składaków? O! Pięknie. Jesteśmy bliżej niż dalej. A, tak, tu jest tablica. A czemu jest tylko jedna karteczka? O rany, tu też się pojawiają? Ale fajnie zrobione. Wow! Będzie osiemdziesiąt. Naciskam przycisk zasilania, system się zawiesza.
Watch the rains fall down.
Będzie trzeba go odkurzyć.
Felt the shadows on the leaves.
I oczywiście nowe części.
The shadows,
Nawet jak jesteśmy na minusie, to ja się staram
memories of
ee, kupować nowe części.
memories of everything and all that we'd forget.
Ale wow! Nie spodziewałem tego po twórcach, że tak to rozwiążą. O mamo kochana, kurz na czarnej obudowie.
Falling like the leaves.
Dobra, chodźmy włączyć swój P C. Trzeba przyjąć nowe zlecenia.
Everything and all that we forget.
Włączył się. Wy mogliście tego nie słyszeć, ale ja to słyszałem, takie cichutkie.
We will fight for every shadow.
Zanim przejrzymy, najpierw tego brudasa wyczyścimy.
As long as we breathe, we will fight. For every shadow will shine the light.
Czasem wypada jednak komputer nawet potraktować tym odkurzaczem.
But the
Wiem, że odkurzacz nie zawsze wejdzie wszędzie, a sprężone powietrze zawsze wydmuchnie kurz, ale jednak czasem lepiej odkurzaczem.
can stop the falling and the falling leaves.
Okej, czyli albo płyta główna, albo zasilacz.
Breeze up memories of everything and all that forgot.
Okazji.
We don't need to shout. We can see it on the leaves.
Kolejny składak. Dobrze. Co tu jest?
Breeze up memories
O, tamten poprzedni quest, który zrobili... Quest. Zadanie, które poprzednio zrobiliśmy. Po prostu z wymianą karty graficznej. Był, que-, był zadaniem fabularnym. Patrzcie.
as we feel.
Dobry wieczór, panie i panowie, mówi kapitan Benaro. Dziękuję za świetną robotę z ulepszeniem mojego komputera. Niestety, chociaż maszyna ma teraz kopa, ci cholernie niewyda-, niewydajni twórcy modów jeszcze bardziej ją obciążają. Ale te mody, ach te mody, są naprawdę rewelacyjne. W każdym razie okazuje się, że mojej dziewczynie coraz bardziej podobają się te symulatory. Pewnie tak jak mi, więc postanowiłem jej dać moją starą maszynę i kupić sobie nową, żebyśmy mogli razem polatać po niebie. Interesuje mnie komputer, którego specyfikacje poszybują pod niebiosa, żeby w przyszłości dał sobie radę ze wszystkim. Sprawę powinna załatwić maszyna z wynikiem cztery tysiące w teście wydajności. Koła w górę, bez odbioru. No pięknie. Czyli mamy już do zrobienia raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery składaki. Cztery. Weźmy najpierw ten, który ma największy budżet.
Bo to nam pozwoli szybko się wykaraskać z tego wszystkiego. Dobra, ale najpierw zajmijmy się tym przypadkiem.
You can show me what,
O, to są białe przewody. Muszę je wymienić. A...
because you are the key
Ja? Podłączamy wszystko. Zasilacz widzę modularny.
to be free. Falling through this life, feeling all the light inside.
A zobaczmy.
This life, feeling all the freedom washing over me.
Czyli zasilacz E V G A. E V G A.
I wanna fall,
Producent E V G A. Yerim. Mam nadzieję, że to tylko to.
take me through
Bo jak nie, to będę wściekły.
place where I can be with you.
Mocowanie zasilacza, chociaż to jest tylko przykrywka, piwnica tak zwana. Tak, to było tylko to. Miło.
It is you.
Ale teraz trzeba wszystko ponownie podłączyć.
This life, feeling all the light inside,
Tak jak było.
feeling all the freedom washing over me.
Okej. Start. Nie załapało P, bo ja trzymałem prawy przycisk myszy. I wyjazd mi stąd.
Falling in this life, we are free. In this light, you show me the
O, to ten. I pięknie. To teraz zobaczmy, który z tych pecetów ma największy budżet.
key. In this light, you show me the key.
Ten. Co my tu mamy? Dwie karty graficzne, chłodzenie A I O, trzy D Mark dziesięć tysięcy sto trzydzieści pięć. Budżet trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. Wiecie, co mam w głowie.
Falling in this life, we are free. In this light, you key.
Pewnie, że lecimy jak najlepszym sprzętem, żeby jak najwięcej wycisnąć. Ale dam... Dobra, tu już się automatycznie ustawiło. Tu sobie damy od razu, żeby to było chłodzenie cieczą. Żeby chłodzenie było w miarę wydajne. Eee... A M cztery, no klasycznie.
Wiem, że my oberwiemy. Wiem, że oberwiemy. Ale dzięki temu budżetowi będziemy mogli jednak z tego szybciej wykaraskać. O! Dwie karty graficzne, no bierzemy dwa potwory, no jak żeby inaczej. Weźmiemy Corsaira dość klasycznie. Byleby nie przekroczyć dwustu pięćdziesięciu. trzysta. To się przydało coś. Ech! Za droga. No sorry, ceny rosnące jednak ustawimy. I weźmiemy coś od Be Quieta, o. Jest ok. Jest dwieście czterdzieści pięć. O nie! Czyli, że ja nie mogę zamówić części, dopóki ja się z tego nie wykaraskam. Dobra. Po raz pierwszy nie mogę zamówić części, rozumiecie? A mamy same składaki. Wow. No to mnie teraz gra os- ostro wryła w fotel. Ale to w takim razie, skoro nic więcej nie możemy zrobić, to przejdziemy na następny dzień. Weźmiemy sobie te zlecenia, które możemy. I będziemy kończyć. Bo to nie ma sensu. Jeśli nie możemy złożyć składaków. Dwa. Dlaczego czasówki? Mogłem pominąć ten dzień. Mogłem ten dzień pominąć.
Będziemy przychodzić do pracy, dopóki nie dostaniemy jakiegoś zlecenia, które pozwoli nam się z tego wykaraskać. Ale widzicie, było napisane, że jak przekroczymy tysiąc dolarów, to nam będzie codziennie naliczać dodatkowe minus dziesięć. A nie nalicza! Ale po raz pierwszy mam sytuację, w której nie mogę zamówić części. Spadła! Gro! Czemu? Czemu gra mi rzuca teraz same składaki? A za chwilę będą kolejne płatności. O nie. A więc to tak się nalicza. Czyli musimy przyjąć jakąś czasówkę, bo nic nie zrobimy. Dobra, tym razem przyjmiemy wszystko. Klasyk jest. Nowy pecet. Nie mogę złożyć, składać składaków. Diagnoza, naprawa na jutro. Będzie zrobione. Ale dobra, my kończymy, bo to nie ma sensu. To nie ma naprawdę najmniejszego sensu. Gra nas robi w porządne bambuko. Rzuciła nam tyle czasówek. A i jeszcze niedługo będą nam nas spadały opłaty bankowe. To jest nieprzyjemne. Ale trudno. <laughs> Z mojej winy, bo to ja przypadkiem zbudowałem szafę. I teraz na mojej głowie jest to, aby nas z tego wydostać. A więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał i że słyszę się z wami w przyszłym od-, i że, że słyszę się z wami w przyszłym tygodniu. A więc do następnego odcinka i do zobaczyska.